Czy można podporządkować sobie ludzi bez grama przemocy? Machiavelli ujawnia sekretną sztukę niewidzialnej władzy, która zmusza do uległości. Jest pewna prawda, której niewielu ma odwagę przyznać. Większość władzy w społeczeństwie nie istnieje tam, gdzie można ją zobaczyć. Nie tkwi w złoconych tronach, nie zawsze łączy się z bogactwem ani z potężną armią. Prawdziwa władza rodzi się w cieniu. Działa po cichu, kształtując zachowania ludzi, którzy nawet tego nie dostrzegają. Machiavelli, mistrz w obnażaniu natury człowieka, nazywał to sztuką subtelnej kontroli. Sztuką, w której władca nie potrzebuje przemocy, nie potrzebuje krzyku ani rozkazów, a mimo to inni kłaniają się przed nim. Bo prawdziwa siła nie jest tym, co pokazujesz. To to, co inni sami uznają w swoich sercach. Wyobraź sobie znajomą scenę. W firmie grupa pracowników kłóci się zaciekle o projekt, każdy chce mieć rację. Atmosfera przypomina cichą wojnę, a ich menedżer, nazwijmy go David, siedzi w milczeniu. Nie krzyczy, nie przerywa, nie narzuca decyzji, tylko obserwuje. I dopiero gdy chaos osiąga punkt kulminacyjny, spokojnym głosem wypowiada kilka krótkich słów. Nagle cisza. Wszyscy kiwają głowami, jakby jego zdanie było jedynym wyjściem. Nikt nie czuje się zmuszony. Przeciwnie, wierzą, że to on uratował ich od impasu. Oto władza niewidzialna. Nie oparta na rozkazach, lecz na przekonaniu, że bez niego wszystko się rozsypie. Machiavelli powtarzał, że ludźmi rządzą dwie siły: strach i pragnienie bezpieczeństwa. Jeśli przywódca potrafi swoje istnienie powiązać z tym poczuciem bezpieczeństwa, ludzie sami oddadzą mu władzę. Nawet nie zauważą, że posłuszeństwo zostało zaplanowane. Zamiast walczyć, będą dumni, że mogą podążać. Tu tkwi różnica między władzą jawną a ukrytą. Pierwsza opiera się na sile, druga na iluzji zgody. Spójrz na wychowanie dzieci. Ojciec, który krzyczy, może zmusić do posłuszeństwa, ale gdy go zabraknie, dziecko łatwo się buntuje. Inny ojciec, mądrzejszy, zaszczepi w dziecku przekonanie, że posłuszeństwo leży w twoim interesie. Taka władza trwa nawet w nieobecności. Machiavelli dostrzegł to wcześnie, gdy posłuszeństwo staje się wiarą władzy, nie trzeba bronić batem, bo broni jej sama świadomość rządzonych. To właśnie czyni ją tak groźną. Władza niewidzialna nie hałasuje, nie zostawia śladów, a jednak osiada głęboko w umyśle. Działa jak powietrze. Nie widzisz go, ale każde twoje tchnienie od niego zależy. Król może stracić tron, gdy armia się zbuntuje, lecz ten, kto posiada władzę ukrytą, może wpływać dalej nawet bez urzędu, nawet bez tytułu. Dlatego Machiavelli mówił, najgroźniejszy nie jest ten, kto trzyma miecz, lecz ten, kto sprawia, że inni sami mu ten miecz podają. I dziś w świecie współczesnym spotykamy takich ludzi. Może to być szef firmy, polityk, a nawet znajomy w grupie, którego zdanie wszyscy przyjmują bez dyskusji. Ta władza nie rodzi się z tytułu, nie rodzi się z bogactwa, lecz z umiejętności kształtowania emocji i percepcji innych. Kiedy ktoś potrafi swoją opinię zmienić w oczywistą prawdę, jego siła staje się niemal nietykalna. Machiavelli ostrzegał, mądry przywódca nie polega tylko na przemocy ani na szczęściu.
Przemoc daje strach krótkotrwały. Szczęście jest kruche. Tylko kontrola niewidzialna może trwać latami. To wtedy inni wierzą, że podążanie za tobą jest ich własnym wyborem i bronią twojej władzy, jakby bronili samych siebie. I tu rozpoczyna się pytanie, jak zbudować, a potem utrzymać tak subtelną władzę? Jak sprawić, by ludzie byli posłuszni, a mimo to wierzyli, że są wolni? To sztuka psychologii, którą Machiavelli nam zostawił. Sztuka niebezpieczna, pociągająca i do dziś niezwykle aktualna. Jeśli chcesz zbudować władzę niewidzialną, musisz zrozumieć jedną z najgłębszych sił, która kieruje człowiekiem: strach. Machiavelli powtarzał wielokrotnie, ludzie łatwiej ulegają strachowi niż miłości. Miłość potrafi się zmieniać, może zostać zdradzona, a czasem znika, gdy los odwróci karty. Ale strach, ten zakorzenia się głęboko. Zatrzymuje człowieka nawet jeśli nikt go nie obserwuje. I właśnie na tym fundamencie rodzi się władza niewidzialna. Machiavelli wyróżniał dwa oblicza strachu. Pierwszy strach głośny, wyraźny, ostry, związany z bezpośrednią groźbą. Jak wtedy, gdy przywódca krzyczy: jeśli mnie zdradzisz, zapłacisz cenę. To brzmi mocno, ale pokazuje granice siły. Ten, kto został zastraszony, może szukać zemsty. Może tylko czekać, by uderzyć w odpowiednim momencie. Strach głośny jest jak ogień, płonie gwałtownie, ale szybko gaśnie, gdy zabraknie paliwa. Drugi rodzaj, strach cichy. Ten, który Machiavelli cenił najbardziej. Subtelny, nieuchwytny, tworzony przez niepewność. Nie musisz grozić wprost. Wystarczy zaszczepić myśl, a co jeśli on wie więcej? A co jeśli on może więcej? A co jeśli to dopiero początek? To właśnie ta mgła, ten brak pewności sprawia, że człowiek sam siebie ogranicza. Nie robi nic pochopnie, bo wciąż boi się niewidzialnych konsekwencji. Posłuchaj krótkiej historii. W firmie finansowej był dyrektor Richard. Nie mówił wiele, ale wystarczył jego wzrok, by ludzie milkli. Pewnego dnia odkrył, że młody pracownik Mark popełnił błąd w raporcie. Richard nie krzyczał, nie walił pięścią w stół, nie powiedział ani słowa. Spojrzał na Marka, zamknął dokument i wyszedł z pokoju. Resztę dnia Mark nie mógł pracować. Pytał sam siebie, czy on wie wszystko, czy czeka, aż potknę się bardziej? Czy to była próba? Nazajutrz Mark poprawił raport, przyszedł sam do Richarda i przeprosił, choć nikt go do tego nie zmuszał. Strach cichy wykonał pracę za Richarda. Mark sam się zdyscyplinował. Gdyby Richard krzyczał, Mark mógłby się bronić, ale ta tajemnicza cisza spętała go mocniej niż krzyk. Wyobraź sobie ten krótki dialog. Mark, drżącym głosem, poprawiłem wszystko. To się już nie powtórzy. Richard, spokojnie z uśmiechem. Dobrze, wierzę, że zapamiętasz to na długo. To nie była groźba, to było zasianie nasiona. Nasiona strachu cichego, które Mark sam w sobie pielęgnował. Machiavelli wiedział, że przywódca mądry nie pokazuje całej siły. Bo kiedy inni nie wiedzą, gdzie kończy się twoja granica, strach staje się nieskończony. Wyobraźnia człowieka tworzy scenariusze gorsze niż cokolwiek, co naprawdę mógłbyś zrobić. I właśnie ta niepewność tworzy najtrwalsze posłuszeństwo. Widzimy to i dziś.
Profesor nie musi grozić studentom, wystarczy jedno spojrzenie, by w sali zapadła cisza. Dyrektor nie musi wydawać rozkazów każdego dnia. Wystarczy jedno cięcie kadrowe bez słowa wyjaśnienia, a cała firma sama zaostrzy dyscyplinę. Polityk nie potrzebuje publicznych gróźb. Kilka niejasnych aluzji wystarczy, by przeciwnicy zmienili swoje zachowanie. Siła strachu cichego polega na tym, że nie musisz działać, oni zrobią to za ciebie. Wyolbrzymią twoją moc, wyobrażą sobie najgorsze i sami przyjmą pozycję posłusznych. Machiavelli rozumiał to doskonale. Dlatego radził: utrzymuj innych w stanie nieustannej czujności. Nie w panice, ale nigdy w pełnym spokoju. Bo gdy ludzie są niepewni, szukają w tobie oparcia. Innymi słowy, strach cichy jest niewidzialnym sznurem, który wiąże ludzi do ciebie. Nie dlatego, że ich zmuszasz, lecz dlatego, że sami wierzą, iż nie mają bezpieczniejszej drogi. I to właśnie pierwsza cegła w budowaniu władzy niewidzialnej. Władzy, która nie krzyczy, a mimo to rozbrzmiewa w umysłach innych. Władzy, która sprawia, że ludzie kłaniają się i jeszcze dziękują, że utrzymujesz ich w porządku. W świecie pełnym chaosu, gdzie złe wiadomości rozchodzą się z prędkością światła, a ludzie łatwo wpadają w zbiorową panikę, najcenniejszą cechą człowieka, który pragnie zdobyć władzę niewidzialną, jest absolutny spokój. Machiavelli podkreślał, że prawdziwy przywódca nie jest tym, kto krzyczy głośniej od tłumu, ale tym, kto milczy. A jednak sprawia, że tłum odwraca głowy, szukając jego przewodnictwa. Kiedy inni tracą kontrolę, twoja niewzruszona postawa staje się nie tylko stanem emocji, ale bronią psychologiczną, sygnałem, że przewidziałeś bieg wydarzeń, że masz plan, że jesteś jedyną kotwicą w środku burzy. Wyobraź sobie start-up pogrążony w kryzysie finansowym. Plotka głosi, że główny inwestor się wycofał. W biurze wrze maile wybuchają, lawiną strach paraliżuje zespół. Większość liderów próbowałaby mówić za dużo, uspokajać nerwowo, a czasem nawet ukrywać lęk gniewem, ale dyrektor Anna wybrała inną drogę. Weszła, spokojnie usiadła, bez pośpiechu spojrzała po kolei na wszystkich. Bez długich przemówień. Powiedziała tylko jedno zdanie. Wszystko było przewidziane. Odwrócimy to. Ton jej głosu nie był głośny, nie był szybki, a jednak sprawił, że sala stopniowo ucichła. Pracownicy patrzyli po sobie, jakby szukali w niej ostatniego znaku pewności. Po spotkaniu młody pracownik wyszeptał: Myślisz, że Anna naprawdę ma plan? Kolega odpowiedział: Nie wiem, ale jeśli jest tak spokojna, to musi. Oto siła, o której pisał Machiavelli, spokój tworzy iluzję, że posiadasz wszystkie odpowiedzi, nawet jeśli w rzeczywistości wciąż ich szukasz. W burzy ten, kto stoi niewzruszony, automatycznie staje się duchowym oparciem dla chwiejących się wokół, a z tego rodzi się zależność. Machiavelli wiedział, że lojalność ludzi jest krucha, zmienna jak interesy, ale zależność to coś innego.
Kiedy inni łączą swoje bezpieczeństwo i kierunek życia z tobą, stają się gotowi cię chronić, bo odejście od ciebie oznacza upadek w chaos. Dlatego spokój to nie tylko cecha osobista, to narzędzie budujące sieć trwałej zależności. Ale to dopiero część gry. Władza niewidzialna rodzi się również z umiejętności kontrolowania opowieści, bo ludzie zawsze potrzebują narracji. Jeśli jej nie stworzysz, oni zrobią to za ciebie. I zwykle na twoją niekorzyść. Machiavelli radził zawsze: bądź głównym narratorem swojego życia. Jeśli poniesiesz porażkę, nie pozwól, by inni nazwali to klęską. Nazwij to lekcją, która prowadzi do zwycięstwa. Jeśli odniesiesz sukces, nie daj wmówić sobie, że to był przypadek. Nazwij to wynikiem nieuchronnej strategii. Jak powiedział pewien polityk, prawda nie ma znaczenia, ważna jest historia, którą opowiadasz. To dokładnie duch Machiavellego. W historii wielu przywódców utrzymywało władzę nie dlatego, że zawsze wygrywali, ale dlatego, że potrafili pisać swoje porażki na nowo, zmieniać je w część nieuniknionej drogi do celu. Wróćmy do Anny. Kilka tygodni później firma nadal walczyła, ale nie upadła. Na spotkaniu powiedziała: to nie był koniec. To był test naszej odporności. Ci, którzy zostali, to ci, którzy zasłużą na owoc przyszłych zwycięstw. Kilka zdań i lęk zamienił się w wiarę, niepewność w motywację, a zależność od niej w zbiorową dumę. Machiavelli nazwałby to najsubtelniejszą sztuką władzy niewidzialnej. Bez represji, bez przemocy. Jedynie dzięki spokoju i kontroli nad opowieścią stajesz się centrum, którego inni nie potrafią opuścić. A kiedy to nastąpi, nie tylko idą za tobą. Oni zaczynają cię czcić jak źródło światła, które prowadzi ich przez ciemność. Nawet jeśli w rzeczywistości byłeś tylko tym, który potrafił stać nieruchomo, gdy wszyscy inni drżeli. Jeśli spokój w chaosie jest narzędziem budowania zaufania, to tworzenie trwałej zależności jest sposobem, by zamienić to zaufanie w niewidzialne kajdany, których inni nie zdołają zerwać. Machiavelli wiedział doskonale, że lojalność jest krucha, łatwo zmienia się wraz z kierunkiem interesów. Ten, kto dziś wiernie ci służy jutro, może się odwrócić, jeśli ktoś inny zaoferuje mu więcej. Dlatego Machiavelli radził: celem nie jest lojalność, celem jest zależność. Więź życiowa, której nikt nie porzuci, nawet jeśli będzie chciał. Wyobraź sobie relację między menedżerem a pracownikiem. Jeśli pracownik zostaje z szefem z sympatii czy przywiązania, łatwo może odejść, kiedy emocje przygasną albo konkurencja obieca więcej. Ale jeśli menedżer roztropny zbudował system, w którym cała kariera, awans i przetrwanie są ściśle związane z nim, odejście staje się niemal niemożliwe. To właśnie zależność. I ona trwa dłużej niż lojalność. Historia zna wiele przykładów. Pan feudalny w czasach renesansu nie mógł liczyć na lojalność żołnierzy, bo ci łatwo zmieniali stronę, gdy obiecano im wyższą płacę. Dlatego taki władca uzależniał rodziny żołnierzy od ziem, przywilejów i darów, które tylko on mógł im zapewnić. Odejście oznaczało głód. A w takiej sytuacji lojalność nie była już potrzebna, bo zastąpiła ją czysta zależność. Dziś zasada ta nadal działa.
Weźmy przykład Michaela, biznesmena w branży technologicznej. Zamiast składać puste obietnice, Michael stworzył środowisko, w którym kariera jego ludzi opierała się wyłącznie na sieci, którą on kontrolował. To on dawał pracę, to on przedstawiał ich inwestorom, otwierał drzwi do konferencji i łączył z ludźmi wpływowymi. Wkrótce pracownicy rozumieli, że nie tylko potrzebują pracy, oni potrzebują drzwi, które otwierał Michael. Odejście oznaczało utratę nie tylko etatu, ale całej sieci kontaktów, możliwości rozwoju, a nawet dostępu do świata, który Michael im pokazał. Machiavelli nazwałby to byciem strażnikiem bramy, tym, który kontroluje dostęp do tego, czego inni pragną i bez czego nie przeżyją. Kiedy trzymasz w dłoniach klucz do zasobów informacji i szans, nie musisz wymagać lojalności. Oni sami będą cię trzymać, bo wiedzą, że inaczej zginą. To samo działa w życiu osobistym. David opowiadał o swoim związku. Jego partnerka nie budowała więzi wyłącznie na uczuciu. Ona stała się osobą, na której David polegał we wszystkim, od finansów, przez planowanie pracy, aż po relacje towarzyskie. W pewnym momencie Dawid zrozumiał, że nie potrafi wyobrazić sobie życia bez niej u boku. Nawet jeśli uczucia słabły, zależność więziła go mocniej. A w oczach Machiavellego to właśnie jest szczyt władzy niewidzialnej. Ta strategia działa wszędzie, w biznesie, w polityce, w przyjaźni, a nawet w miłości. Wymaga cierpliwości, bo zależność nie rodzi się w jeden dzień. Buduje się krok po kroku, udowadniając, że jesteś jedynym źródłem tego, czego inni pragną. Kiedy potrzebują informacji, to ty musisz ją mieć. Kiedy szukają bezpieczeństwa, to ciebie muszą znaleźć. Kiedy pragną kierunku, to ty musisz opowiedzieć im historię. Machiavelli pisał, ludzie łatwo zmieniają lojalność, gdy zmienia się czas, ale rzadko kto porzuca to, co niezbędne do życia. I właśnie w tym tkwi sekret trwałej władzy, nie opartej na uczuciach, lecz na zależności. W oczach Machiavellego uczucie to wiatr, zależność to łańcuch ze stali, cichy, ciężki i niemal niemożliwy do zerwania. Jeśli zależność jest łańcuchem, który wiąże zachowania, to manipulacja psychologiczna jest kajdanami duszy. Machiavelli rozumiał, że posłuszeństwo oparte wyłącznie na strachu albo na interesie własnym jest kruche. Bo człowiek zawsze może któregoś dnia pokonać lęk albo znaleźć większą korzyść gdzie indziej. Ale jeśli posłuszeństwo stanie się częścią tożsamości, wtedy nawet bez zewnętrznego przymusu ludzie będą trwać w uległości. Dobrowolnie, z dumą. To właśnie szczyt niewidzialnej władzy, kiedy inni chronią twoje interesy, tak jakby bronili samych siebie. Jak to osiągnąć? Nie przez brutalny nakaz, ale przez tworzenie rytuałów i symboli. Człowiek ma naturalną skłonność do nawyków. Kiedy uległość staje się codziennym gestem powtarzanym niemal mechanicznie, przekształca się w odruch. Wyobraź sobie firmę, w której każdy dzień zaczyna się od spotkania orientacyjnego. Lider jest tam jedynym źródłem wizji. Początkowo wygląda to jak biurokratyczna formalność, ale z czasem staje się rytuałem. Ludzie przyzwyczajają się, że kierunek zawsze wskazuje on. I w pewnym momencie Posłuszeństwo zostaje zakorzenione nie w świadomości, lecz w układzie nerwowym. Machiavelli szedł jednak dalej. Twierdził, że nawyk nie wystarczy, uległość musi być wyniesiona do rangi tożsamości. Innymi słowy, trzeba sprawić, by ludzie uwierzyli, że podporządkowanie się nie wynika z ich słabości, lecz z udziału w czymś większym. Że nie służą tobie, lecz misji, wspólnemu marzeniu albo świętej sprawie, w którą zręcznie wplotłeś własne imię. Wyobraź sobie Jonathana, młodego polityka. Zamiast domagać się ślepego posłuszeństwa, on tworzy ruch z hasłem: nie idziemy za Jonathanem, walczymy o przyszłość kraju. Spotkania zwolenników przestają być zwykłymi wydarzeniami politycznymi, stają się rytuałem wspólnoty. Ludzie skandują hasła, noszą symbole, czują się częścią czegoś większego niż oni sami. I w tym momencie posłuszeństwo przestaje być wyborem, staje się dumą osobistą. Oni nie bronią Jonathana dla niego samego. Oni bronią go, bo wierzą, że bronią własnej duszy, własnej tożsamości. To samo działa w biznesie. CEO może przekształcić firmę w rodzinę, sprawić, by lojalność i poświęcenie nie wynikały z wypłaty, ale z poczucia, że zmieniamy razem świat. Sarah, która początkowo szukała tylko pracy, nagle z dumą mówi znajomym: jestem częścią podróży, która tworzy przyszłość. Od najemnika dla pensji do wyznawczyni, która sama broni firmy, nawet gdy nikt tego nie oczekuje. Machiavelli nazwałby to zwycięstwem absolutnym, kiedy człowiek sam nadaje swojej uległości rangę cnoty. Mądry władca nie panuje jedynie strachem czy interesem. On zasiewa w głowach myśl, że posłuszeństwo wobec niego jest służbą własnemu przeznaczeniu. A gdy ta wiara zakorzeni się w sercach, władza staje się wieczna, bo żyje nie tylko w czynach, lecz w samej świadomości. Lekcja jest jasna. Jeśli chcesz, by twoja siła trwała, przekrocz dwa pierwsze szczeble, strach i zależność. Sięgnij wyżej, do tożsamości. Bo kiedy uległość staje się częścią tego, kim ktoś jest, nie musisz już kontrolować go każdego dnia. On sam będzie utrzymywał swoje kajdany, wierząc, że to jego własny wybór. I spójrz na współczesność, to dzieje się wszędzie. Wielkie marki nie sprzedają tylko produktów, sprzedają tożsamość. Picie tej kawy oznacza, należysz do elit smaku. Posiadanie tego telefonu, jesteś częścią świata kreatywnych. Noszenie tej marki, należysz do klasy wybranych. Ludzie nie kupują rzeczy, kupują historię o samych sobie. A kiedy ta tożsamość się ukształtuje, ucieczka oznacza utratę fragmentu własnego ja. To właśnie szczyt filozofii Machiavellego władza, która nie musi krzyczeć, nie musi grozić, nie musi przypominać o sobie. Ona żyje w ciszy, w umysłach, w sercach. Sprawia, że inni działają w twoim interesie, wierząc, że działają dla siebie. I jeśli potrafisz stworzyć taką władzę, nie będziesz musiał zdobywać posłuszeństwa. Ono samo przyjdzie, jakby było naturalnym oddechem świata, w którym żyją ludzie wokół ciebie. Tak więc od cichego strachu przez moc zależności, aż po stopienie się z tożsamością, Machiavelli naszkicował drogę do najtrwalszej formy niewidzialnej władzy.
Lekcja nie tkwi w groźbie czy dominacji, lecz w tym, by inni sami bronili twojej siły, tak jakby była ich własnym istnieniem. A wtedy twoja władza nie może być już zakwestionowana, bo stała się częścią świata, w którym oni żyją.
Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.